Ekscelencje, panie, panowie, szanowni goście, szalom, pokój wam pochodzącym z daleka i pokój tym z bliska. Witam wszystkich Państwa razem i każdego z osobna. Gorąco witam gościa honorowego naszej konferencji, przybyłego z dalekiej Argentyny, pana rabina Abrahama Skórkę wraz z rodziną. Witamy serdecznie. Serdecznie ściskam naszego wieloletniego, niezawodnego przyjaciela, naczelnego rabina Polski, pana Michaela Schudricha. Pragnę także przywitać, mam nadzieję, że już jest na sali, naczelnego rabina Krakowa, pana Elizera Gurary. Wielki zaszczyt uczynił nam, przyjmując nasze zaproszenie, prymas senior, ksiądz arcybiskup Henryk Muszyński, architekt dialogu w Polsce. Witamy gorąco. Ksiądz arcybiskup parę dni temu otrzymał wspaniałe wyróżnienie przyznawane przez Związek Kombatantów Żydowskich Powstanie w Getcie Warszawskim. Piękne wyróżnienie, jak czytam w uzasadnieniu, za, nie tylko za, za swoje zasługi w dialogu, ale także, ale także za przeciwstawianie się i za działalność na rzecz przeciwstawiania się antysemityzmowi. Witam także z wdzięcznością księdza biskupa Mieczysława Cisło, przewodniczącego Komitetu do Spraw Dialogu z Judaizmem Konferencji Episkopatu Polski. Witamy serdecznie księdza Mieczysława. Ksiądz biskup nadał dialogowi z judaizmem w Polsce całkiem nową dynamikę, nowe treści i formy. Trudno będzie w tym dziele jego następcom osiągnąć więcej. Z wielką satysfakcją chcę zakomunikować jako współprzewodniczący Polskiej Rady Chrześcijan i Żydów, że ksiądz biskup został niedawno honorowym członkiem naszej Rady. Dziękujemy jeszcze raz i gratulujemy. Obok arcybiskupa Gądeckiego i arcybiskupa Muszyńskiego zresztą. Serdecznie i z przyjaźnią witam naszego biskupa ordynariusza kieleckiego Jana Piotrowskiego, promotora dialogu w diecezji w regionie. Witamy serdecznie. Pozostali goście, którzy uczynili nam wielki zaszczyt, przyjęli zaproszenie i są na tej sali, zostaną przedstawieni i powitani w miarę pojawiania się na tej scenie. Przyjaciele, spotkaliśmy się w sposób szczególny, aby w sposób szczególny pochylić się nad ofiarami okropnej tragedii, która siedemdziesiąt lat temu rozegrała się na ulicach naszego miasta. Sąsiedzi wystąpili przeciwko sąsiadom, zadając im cierpienie, ból, śmierć. Ta ohydna zbrodnia dotknęła tych, którzy cudem ocaleli z najstraszliwszego doświadczenia ludzkości, zagłady zwanej Shoah lub Holokaust, gdy cały naród został wykluczony z rodziny ludzkiej i skazany na całkowite unicestwienie.
Ale chcemy pochylić się także nad nami samymi. Dwa tygodnie temu na zaproszenie Stowarzyszenia imienia Jana Karskiego wybitni badacze i myśliciele zastanawiali się nad mechanizmem tej zbrodni, jej skutkami historycznymi, społecznymi, jej zatrutymi owocami, które zjadamy i współcześnie. Dzisiejszy dialog tak wielkich postaci, które przyjechały do Kielc, mamy nadzieję, szybko przekształci się w spotkanie w głębi, w głębi duchowego i uzdrawiającego doświadczenia, jakim jest przebaczenie. I chociaż, jak mawiał pewien dominikanin, przebaczenie jest milczeniem w głębi ciszy, nie wątpię, że dzisiaj padną słowa, które doprowadzą nas do gruntu, na którym wyrasta przebaczenie, do prawdy, nie tej historycznej, tylko prawdy o nas samych, otwieranej pytaniem, kim jestem, kim jesteśmy. W roku jubileuszowym Jan Paweł drugi, w roku dwutysięcznym, Jan Paweł drugi wyraził postanowienie, aby szukać prawdy i krzewić ją łagodnie i z miłością, w przekonaniu, że prawda nie inaczej się narzuca, jak tylko mocą samej prawdy. W swojej adhortacji Amoris Laetitia papież Franciszek pisze: dziś wiemy, że abyśmy mogli przebaczyć, trzeba przejść przez wyzwalające doświadczenie zrozumienia i wybaczenia sobie samym. Tak więc możliwość obwiniania innych staje się fałszywą ulgą. Trzeba się modlić z naszą własną historią, zaakceptować siebie, umieć żyć własnymi ograniczeniami, a także przebaczyć sobie, abyśmy mogli mieć tę samą postawę wobec innych. Komentując polsko-ukraińską deklarację wydaną w rocznicę gehenny Polaków doświadczonej na Wołyniu, arcybiskup Józef, Józef Michalik powiedział: nie ma przebaczenia tam, gdzie nie ma równie głębokiej świadomości bólu, przestępstwa, dramatu, który się dokonał. Im głębiej zaglądamy w ten dramat, tym większą rolę ma przebaczenie. Niechaj nasze spotkanie doprowadzi nas do prawdy, do głębokiej świadomości dramatu i do przebaczenia, i do pojednania. Dziękuję. Proszę o zabranie głosu księdza biskupa Jana Piotrowskiego.
Szanowni Państwo, wszyscy zebrani, księże prymasie, nowina wielkanocnego poranka to pokój. I w duchu tego pokoju pozdrawiam to czcigodne zgromadzenie i życzę, aby konferencja Pamięć, Dialog i Pojednanie budowały ten pokój, który jest tęsknotą ludzkiego serca. Ten pokój, który jest tak drogi Bogu Izraela i nam, chrześcijanom. Ten pokój, który powinien zagościć we wszystkich ludzkich sercach.
Pragnę jedynie odwołać się do niewielkich, niewielkiego fragmentu z listu, z drugiego listu świętego Pawła Apostoła, z drugiego listu do, Koryn- do Koryntian. Oddani posługiwaniu zleconemu nam przez miłosierdzie, nie upadajmy na duchu. Unikajmy postępowania ukazującego, ukrywającego sprawy hańbiące. Nie uciekajmy się do żadnych podstępów, ani nie fałszujmy Słowa Bożego, lecz okazywaniem prawdy przedstawiajmy siebie samych w obliczu Boga, osądzani sumieniem każdego człowieka. Niech prawda, której źródłem jest Bóg, pozwala nam odkrywać również prawdę o sobie i o tym, co dzieje się wokół nas i co wydarzyło się kiedyś w tym mieście. Dziękuję. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Proszę rabina Michaela Schudricha.
Dzień dobry, shalom. Słowo przebaczenie. To jest bardzo ciekawe słowo, bardzo koncepcja. Jeżeli będzie pomyśleć, w jaki sposób człowiek jest inaczej, jak wszyscy inni zwierząt, jedna rzecz to jest, czy, czy my mamy możliwości mówić. I w tym samym sensie nie tylko mówić, a my jesteśmy jedyny zwierząt, który mogę też rozumieć, czy robimy coś źle i czy my mamy możliwości prosić przebaczenie. Różnica między zwierząt i człowiek, czy my mamy takie wyjątkowe możliwości prosić o przebaczenie. Co to jest to przebaczenie? Nie mogę zmienić, jak było. Przebaczenie mogę rozumieć bardziej to jest nie na przeszłość, ale na przyszłość. Kiedy ja mogę, kiedy ja mogę, znajdę prawdę, przyznać prawdę i rozumieć, że ja powinienem prosić przebaczenie, to jest na bardziej, bardziej ludzka rzecz. Nawet mogę rozumieć, to jest dlaczego Pan Bóg tworzył człowiek. I nie tylko jeszcze jeden typ zwierząt, czy człowiek może prosić przebaczenie. Chce być pełny człowiek, człowiek w obrazem, jak Bóg tworzył nas, jak On chce, my będziemy, to jest, będzie prosić na przebaczenie.
Jeden, jeden krótką myśl. I to jest, kiedy ja mam wolny wybór. To jest bardzo głęboko punkt wiary w, nasz, w naszym wiarze, chrześcijaństwo, judaizm. Ja mam wolny wybór. Ja mogę robić, jak ja chcę. Ale pytanie to jest, dlaczego ja mam możliwość zobaczyć drugi człowiek robi coś źle? Ciekawe pytanie, myślę. Czy ja mogę robić źle? Dobrze, a dlaczego wy macie prawo zobaczyć, kiedy ja robię coś źle? Dlaczego to, to nie jest wolny wybór? Co to znaczy na poziom teologiczny, czy ja widziałem drugi człowiek grzeszyć? Dlaczego miał taką okazję? I tutaj głęboko wierzę, kiedy ja widzę drugi człowiek robi coś źle, to nie jest, czy ja będę mówić, on jest źle, to jest moment refleksji też dla mnie. W jaki sposób ja mogę być lepszy. Wszystko, które było tutaj, siedemdziesiąt lat, to jest moment refleksji dla wszyscy. W jaki sposób my mogli być lepsi. Przebacz, przebaczenie to nie aż tak na przeszłość, które już było, raczej na przyszłość, w jaki sposób my mogli budować lepiej świat, tikkun olam, poprawić nasz świat, być trochę lepiej. Dziękuję.
Teraz poproszę księdza Grzegorza Michalczyka, wiceprzewodniczącego Polskiej Rady Chrześcijan i Żydów, Krajowego Duszpasterza Środowisk Twórczych, o odczytaniu listu od przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, księdza arcybiskupa Gądeckiego.
Pan Bogdan Białek, współprzewodniczący Polskiej Rady Chrześcijan i Żydów, prezes Stowarzyszenia imienia Jana Karskiego. Wielce szanowny panie prezesie, list zaczyna się od cytatu. Wyrażamy nadzieję, że dialog katolicko-żydowski będzie służył przemianie oblicza naszej ziemi, na której chrześcijanie i Żydzi pragną wspólnie świadczyć o wspaniałości Boga, dzieł stworzenia, godności człowieka i jego przeznaczenia do życia wiecznego. Sama postawa dialogu jawi się jako jeden z błogosławionych owoców spotkań chrześcijańsko-żydowskich. Kultura dialogu rozwija się wtedy, gdy jest pielęgnowana na co dzień. Praktyka dialogu chrześcijan i Żydów powinna rodzić trwałą postawę polegającą na stałej otwartości na obecność i potrzeby innych. Uniwersalna cnota dialogu działa poniekąd na rzecz przemiany całego świata.
Właśnie tymi słowami i tą samą nadzieją, która ożywiała biskupów polskich gromadzących się w rocznicę ogłoszenia deklaracji soborowej Nostra Aetate, dzielę się dzisiaj z uczestnikami uroczystości rocznicowych w Kielcach. Jestem głęboko przekonany, że to właśnie kultura dialogu pielęgnowana na co dzień tworzy przestrzeń pojednania i wspólnoty. Kultura dialogu i wszystko, czym się ona wyraża. Odnowiony grób ofiar pogromu na cmentarzu żydowskim w Kielcach, pomnik Menora dedykowany Żydom zamordowanym w czasie zagłady przez nazistowskie Niemcy, tablica z modlitwą świętego Jana Pawła drugiego wmurowana w bruk przed kamienicą, miejscem zbrodni, coroczny marsz pamięci i modlitwy, ale także wiele innych, mniej spektakularnych, lecz powszednich czynów i znaków zrozumienia, pamięci i troski. Los żydowski w dwudziestym wieku został głęboko naznaczony bólem i cierpieniem w osamotnieniu. Gdyby chrześcijanie i Żydzi praktykowali w przeszłości religijne braterstwo, więcej Żydów znalazłoby ratunek i pomoc ze strony chrześcijan. Tym bardziej na wdzięczny szacunek i wsparcie zasługują dzisiaj ludzie pojednania, odnawiający wzajemne relacje, rozbudzający cnotę dialogu, uczący, jak żyć we wzajemnym poszanowaniu, we współczującej otwartości na innego i w pokoju, rozumianym jako przestrzeń wolności dla każdego. W tę aktywność wpisuje się również majowa konferencja Pamięć, Dialog, Pojednanie, Duchowe Wymiary Przebaczenia oraz honorowy tytuł Człowiek Pojednania, który w tym roku Polska Rada Chrześcijan i Żydów nadaje panu rabinowi Skórce. Na ręce czcigodnych rabinów, naczelnego rabina Polski Michaela Schudricha oraz rabina Abrahama Skórki składam wyrazy wdzięczności dla odradzających się w ostatnich dekadach religijnych wspólnot Żydów w Polsce i na świecie, za ich otwartość na inicjatywy dialogu, za pogłębianie braterskich więzi, które pozwalają coraz bardziej umacniać nasze wspólne duchowe dziedzictwo. Całej wspólnocie chrześcijan i Żydów zgromadzonej na tegorocznych uroczystościach w Kielcach ślę serdeczne wyrazy pozdrowienia i solidarności w codziennym pielęgnowaniu kultury dialogu. Niech dobry Bóg, Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, udzieli nam wszystkim swojego błogosławieństwa. Stanisław Gądecki, arcybiskup metropolita poznański, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski.
I proszę o głos księdza biskupa Mieczysława Cisło, przewodniczącego Komitetu do Spraw Dialogu z Judaizmem. Dziękujemy, że ksiądz biskup pomimo tylu zajęć znalazł czas i przyjechał do nas.
Drodzy, szanowni bracia rabini, drodzy biskupi, szanowni państwo, szanowny panie Bogdanie. Wszyscy pamiętamy, co stało, stało się, zdarzyło się trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na placu Świętego Piotra, kiedy kule przeszyły organizm papieża Jana Pawła drugiego. Do pierwszych słów papieża, które wypowiedział, jak tylko po operacji, y, odzyskał świadomość, przytomność, były słowa: przebaczam mojemu bratu, który chciał mnie zabić. Papież odwiedził Ali Agcę w więzieniu, kiedy ten już odbywał karę. Y, jeszcze raz powtórzył te słowa, kiedy go przytulił do swojej piersi. Kiedyś papież, jak gdyby usprawiedliwiając te swoje słowa, powiedział: przebaczenie nie urąga sprawiedliwości. Przebaczenie dokonuje się właśnie w sercu człowieka, w jakiś sposób chroni przed zemstą. Tak jak Bóg zabezpiecza Kaina przed zemstą, dając mu znak, będzie chodził przez całe życie z piętnem swojej zbrodni. Dzisiaj możemy cieszyć się, że z jednej strony ci zranieni z Shoah, ale także zranieni przez zło niektórych naszych rodaków, bracia Żydzi, z jednej strony pokonują w sobie właśnie tę postawę odwetu, nie urągając sprawiedliwości i ścigania zbrodniarzy. Natomiast z drugiej strony coraz bardziej rozwija się i dojrzewa postawa Polaków przyjmowania gorzkiej prawdy. Gorzkiej prawdy, której na imię będzie w naszej historii Jedwabne, Kielce. Tak jak w wielkiej historii narodów na imię wielkiej zbrodni będzie miał Auschwitz czy Kołyma. Tutaj chciałem serdecznie pogratulować tej konferencji w tym miejscu, które pokonuje gorzką prawdę. I myślę, że nie tylko społeczeństwo Kielc, ale całej Polski, wszystkich Polaków przyjmuje gorzką prawdę, która wyzwala i oczyszcza.
I ona właśnie buduje, przyjęta ta prawda buduje nasze wzajemne relacje, naszą wspólnotę. Bo ta wspólnota ma dążyć do tego, żebyśmy w pełni byli braćmi katolicy i Żydzi, tak jak to wspomniał arcybiskup Gądecki w swoim słowie. Chciałem zacytować, proszę wybaczyć, że posłużę się pewną recenzją książki, która się ukazała także w języku polskim, napisana, napisanej przez pisarkę Corrie, czyli Cornelię ten Boom, pochodzącą z Haarlemu, miasta położonego na zachód od Amsterdamu. W czasie drugiej wojny światowej wraz z ojcem i kilkoma innymi członkami rodziny ukrywała wielu Żydów. Ostatecznie ze swoją siostrą dostała się do obozu w Ravensbrück. Jej siostra Betsy zginęła tam. Ją natomiast uwolniły wojska amerykańskie. Gdy Corrie opuszczała obóz, postanowiła, że nigdy już nie wróci do Niemiec. Minęły długie lata, a Corrie została znaną w Niderlandach pisarką. Pewnego razu do jej drzwi zapukał listonosz. Uniwersytet w Heidelbergu zaprosił ją z odczytem. Długo wahała się, ale ponieważ od wojny minęło dużo czasu, zdecydowała się pojechać tam. <clears throat> Po jej wykładzie podszedł do niej starszy mężczyzna i powiedział, że był jednym z oprawców w obozie, w którym zginęła jej siostra. Wyciągnął do niej rękę. We wzruszającej książce Bezpieczna kryjówka, wydanej po raz pierwszy w siedemdziesiątym pierwszym roku poprzedniego wieku, Corrie opisuje, że w jednej sekundzie różne uczucia zawładnęły jej sercem. Nienawiść, złość, krzyk rozpaczy. Podjęła jednak decyzję, ich dłonie spotkały się. Wtedy cała fala nienawiści opadła, poczuła tylko jedno – litość i współczucie dla tego już starego człowieka, który w ludzkim rozumieniu przegrał swoje życie przez to, że zadawał ból i śmierć innym. Podjęła decyzję o przebaczeniu wbrew swoim emocjom. Uczucia zaczęły zamieniać się później. W ten sposób nauczyła się, że przebaczenie jest decyzją, a nie uczuciem. W siedemdziesiątym siódmym roku Corrie przeniosła się do Kalifornii, gdzie mieszkała aż do śmierci w osiemdziesiątym trzecim roku. W swoich wystąpieniach mawiała, że przebaczenie to nic innego jak prosta odpowiedź na wołanie Jana Chrzciciela za słowami proroka Izajasza. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Te słowa są zadaniem dla nas. Dziękuję.
Dziękuję bardzo księżom biskupom, dziękuję panu rabinowi.